Dzień dobry, witam Was. To ja, Jagna Niedzielska, kuchara patenciara i dzisiaj pokażę Wam bardzo prosty przepis na bezglutenowy, wegański pasztet. Wiem, co teraz myślą mięsożercy, ale tak się składa, że jest to przepis o smaku głębokim, tak głębokim jak moja dusza. Zaczynamy. Ten pasztet, moi drodzy, przygotujemy na bazie warzyw z rosołu, wykąpanych ze smaku, biednych z wyglądu, ale zobaczycie, że pasztet będzie miał temperament i osobowość. Wystarczy, że zblendujemy to wszystko w naszej cudownej maszynie. Wystarczy, że wykorzystamy dwie trzy sekundy do tego. Zaraz Wam to pokażę, jak to zrobić. Ale skoro mamy warzywa, które są już bezosobowe, to trzeba nadać ten temperament. A my to zrobimy za pomocą pieczarek. Taram! Czy tak przechowujemy pieczarki? Owszem, nie. Gdy kupimy pieczarki zapakowane w ten sposób, przychodzimy do domu, trzaskamy drzwiami, nie witamy się z kotem ani z psem i robimy tak zwane naturalne oddychanie, czyli musimy odpakować nasze pieczarki i przesypujemy te pieczareczki do materiałowego woreczka. W takim woreczku pieczarki czują się najlepiej, komfortowo, jak ja tutaj na tym planie. A pieczarki potem lądują oczywiście do lodówki, ale te nie lądują, bo my je usmażymy. Przechodzimy do drugiego etapu przepisu. Bardzo prosta historia, moi drodzy. Musimy zrobić umami, czyli głęboki smak płynący z pieczarek. Wystarczy, że pieczarki podgrzejemy na oleju z odrobiną, y, odrobiną czosnku i sosu sojowego. Przychodzi operator albo reżyser i mówi tak: wiesz, bądź ekspresyjna, musisz mieć dużo charakteru i temperamentu i osobowości, ale mogłabyś się nie ruszać? Zabiłam cię wzrokiem. Dobra, e, słuchajcie, e, tarka, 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 tarka. Żeby sobie ułatwić życie, bo po co siekać i się popisywać, jak można zetrzeć sobie na tareczce takie pieczarki. Więc ja to czynię, a operatorzy potem, a właściwie montażysta przyspieszy ten czas, tak? O! Nawet nie musimy tego robić do końca i dokładnie, bo to wszystko potem zostanie zblendowane w specjalnej maszynie, której zajmie to z dwie sekundy. Dobrze, odkładam to na bok, co by syfu nie było, i biorę czosnek. Więc pasztet roślinny na ogół tak ze sobą ma, że w wysokiej temperaturze gaśnie ten smak, więc my musimy naprawdę dodać dużo przypraw, dużo fajnych e, składników, więc będą dwa ząbki czosnku i sporo sosu sojowego. Harat! Gnieciemy jeden i drugi. I to już sobie posiekamy, ale byle jak, koniecznie. To nie jest ładna kuchnia. Ładny to jest tutaj tylko operator.
O, sesiekniemy tak, byle jak. Dobra, na patelni rozgrzewamy odrobinę tłuszczu. Tłuszcz możemy sobie dowolnie wybrać, może być to olej rzepakowy albo oliwa z oliwek. Ale ważne, gdy podgrzewamy tłuszcz, to nie doprowadzamy do spalenia i palenia i dymienia się, tylko po prostu ten tłuszcz ma być gorący, czyli delikatnie tutaj pod dłonią ma się zrobić ciepełko. Dobra. Podsmażamy i to jest moment, gdy dosłownie minie minutka, żeby wlać ten sos sojowy, który może delikatnie uderzać, więc nie stójcie. Pancia, nalałaś mi mało sosu sojowego.
Mam więcej.
Ja sobie naleję. No więc teraz jest dokładka. Naprawdę pieczarki mają pływać w sosie sojowym, ponieważ tutaj będzie dużo soli, ale tutaj już nie ma soli, więc my możemy naprawdę przedawkować sos sojowy. Teraz ładnie się to wszystko smaży, a ja już do mojej maszyny, która bardzo szybko rozprawi się z masą na pasztet, wyrzucam warzywa z rosołu. I teraz uwaga, jeżeli nie chciałby Wam się teraz robić tego pasztetu, to te warzywa możecie zamrozić do trzech tygodni, a sam bulion zamrozić do dwóch miesięcy. Pieczarki się smażą, a my dorzucimy kolejny składnik i to jest, uwaga, uwaga, fasolka. A mi się nie chciało moczyć fasolki i gotować tej fasolki, więc wykorzystam taką z puszki. I teraz bardzo ważna rzecz. To sobie odsączymy tą wodę, która tutaj jest, wykorzystam samą fasolkę. Ale jeżeli byłoby tak, że troszkę fasolki zostałoby Wam w tej puszce, to pamiętajcie o tym, że nie wolno przechowywać żywności w otwartej... Kto to był? Idę odsączyć. Bo pancia nie dałaś mi sita. Dobrze, mamy warzywa, mamy fasolkę i dodamy do tego trochę przypraw. Mamy paprykę słodką i paprykę wędzoną. Papryka wędzona doskonale sprawdza się w kuchni, w której ogranicza się mięso. Ona udaje trochę smak ten mięsny. Fajne jest to, że paprykę słodką można przedawkować. No i to jest wędzona, mam nadzieję. Och, wędzona. Och, fuck. Czuję się jak uwędzona. Tutaj już ostrożnie. Jedziesz, jedziesz. O. Pieczarki są już zrobione, więc wrzucam je tutaj do kielicha. A teraz bardzo ważny składnik. No bo skoro jest wegański ten pasztet, już w ogóle bezglutenowy, no to musimy mieć coś, co zastąpi nam jajko. I to jest len mielony, słuchajcie. Mm, miało być ładnie. O, jest ładnie. Z którego przygotujemy kleik. Wystarczy rondelek z odrobiną wody i raptem dwie niepełne łyżki lnu mielonego. I zaraz zobaczycie, że jak tylko woda złapie temperaturę, to powstanie cudowny kleik, który spowoduje, że ta masa się połączy. Tylko masę oczywiście wcześniej będziemy musieli zblendować. Moi drodzy, powstał glut y, rodem z horrorów klasy Z. Gęsty, ale skuteczny. Do tej kamery mówię. Kuźwa.
A teraz będziemy blendować. Powiem Wam szczerze, że tutaj jest taka historia, że ja naprawdę nie muszę za wiele opowiadać o tym sprzęcie, ponieważ wystarczy użyć go raz i Wy już wiecie, że zakochacie się do końca życia w nim. Sześć ostrzy, ale tak jakby tu było ze dwanaście. I teraz cyk, cyk, a ja nie mam co robić! Dziękuję. Już zareklamowałam go najlepiej, jak można tylko było. Więc w środku, o, jest ekstra masa. O, Jezus, jak to pachnie. Widzicie to? To ma moc, ale będzie miało jeszcze więcej mocy, gdy dodamy ten kleik. I wtedy faktycznie podczas pieczenia powstanie nam pasztet. Wyśniony, nawet mięsożerca. Nie, że zje, zeżre. Dobre wieści dla operatora Mateusza. Prawie kończymy.
Thank you, Jesus!
Wylewamy masę. Zgrabnie oczywiście wprost do kamery. Cały czas dążymy do tego, żeby wzmocnić ten smak pasztetu roślinnego z warzyw po rosole. Więc idealna będzie do tego czarnuszka, która naprawdę ma intensywny smak. A że zawsze Wam mówię, że jeżeli nie czytacie książek, to czytajcie przynajmniej etykiety, bo dowiecie się, że czarnuszka jest dobra na odporność, wzmacnia naszą odporność i ma błonnik omega trzy i sześć. O.
Wow!
Cały wierzch pasztetu podsypujemy czarnuszką i wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni na jakąś godzinę. Dobrze jest wylać odrobinę wody na blachę, dzięki temu pasztet będzie równo rósł.
A few moments later.
I pasztet jest gotowy. Wygląda tak, ale chciałabym, żebyście zobaczyli, jak się pięknie kroi. Będzie siara, jak się nie ukroi. Nie wiem, czy w ogóle ma sens kończenie tego odcinka w jakiś wzniosły sposób, ponieważ uważam, że sam widok tego pasztetu mówi za siebie. Dziękuję.